Cześć! Dzisiaj trochę mniej piwowarsko, trochę bardziej podróżniczo. W kilkanaście minut chciałem Wam pokazać, że na Podlasiu jest pięknie i że da się uwarzyć na nim pyszne piwo. Zapraszam do oglądania. Cześć siemanko, z tej strony Paweł, witam Was bardzo serdecznie. Jest trochę głośno, bo jestem na dwójce. Właśnie zjechałem z Branek w Poznaniu, a ruszam warzyć piwo na Podlasie. Na Podlasiu plan jest prosty, uwarzyć dwa świetne letniaczki, Witbiera i Berlinera z owocami. Jak to nam pójdzie, zobaczycie w dalszej części filmiku. Postaram się w tym materiale także pokazać trochę smaczków z mojej wyprawy na Podlasie, bo oczywiście nie samym piwem człowiek żyje. Też mam nadzieję sobie trochę pozwiedzać, trochę pojeść, trochę ciekawiej spędzić czas, niż bym to spędził u siebie w domu w Poznaniu. Także miłego oglądania. Pierwsze dni w Białymstoku poświęciliśmy na aklimatyzację z podlaskim klimatem. Tylko sobie lejesz?
Tylko sobie, a ty co możesz popatrzeć co najwyżej.
<laughs> No to dzięki. A soli ile pan daje?
10 gramów na szklankę wody. Z misczy, nie?
Czy ukradł pan to z budowy?
Ty, w sumie, ty, nie no, szpachelką z budowy można by było normalnie robić.
Szpachelkę. No. Albo odwrotnie, albo jak będziesz coś budował, to sobie weźmiesz to od pizzy, jelo. Oprócz degustowania piwek zrobiliśmy też ciasto na pizzę, w tym jedno z nich na drożdżach Oslok Fake, nie polecam. Ogarnęliśmy też zakupy, zarówno te piwowarskie, jak i niepiwowarskie. W wolnych chwilach trochę pobiegałem w deszczu po Starosielcach, tu pozdrawiam pana Krzysztofa Kononowicza, oraz poćwiczyłem swój kaleki angielski, tu pozdrawiam panią Agatę. Jedzie?
Widać.
Pokaż pizzkę, pizka, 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 to jest ważne, nie ja.
Jedziemy.
Dobra, jedziemy. Bardzo piękna jest. No, sztos.
Coś więcej?
Nie mam czasu teraz rozmawiać.
Siema, dzisiaj trzeci dzień wyjazdu, a tak naprawdę pierwszy gdzieś, gdzie wyjeżdżam w teren. Musiałem 2 dni się zaaklimatyzować i lecimy w grubszą trasę. Białowieża plus Siemiatycze, a tak naprawdę dużo, dużo więcej punktów, ale długo wymieniać. Lecimy. Elo, jest 8:12, my jesteśmy w Trześciance. Kraina otwartych okiennic i takie widoczki na start. Także idę się tutaj przejść.
Jedziemy już do Białowieży. Po drodze będziemy przejeżdżać przez całkiem sporą miejscowość Hajnówkę. Dobra, moi drodzy, Białowieża praktycznie za nami. Jeszcze sobie wskoczę po piwko, zerknąć, jak wygląda dworzec i lecimy w stronę góry Grabarki. Zeszło trochę czasu, ale wydaje mi się, że zobaczyłem całkiem sporo. Trochę to było może zbyt ekspresowe, ale jestem zadowolony. Lecimy dalej.
No i to tyle, jeśli chodzi o Białowieżę, było naprawdę mega. Naprawdę jest co tutaj robić, trochę żałuję, że poświęciłem na to miejsce tylko i wyłącznie około 5-6 godzin, bo jest tutaj co robić przez cały dzień. Jedyna rzecz, której mi brakowało, to piwo. Piwo bezalkoholowe, bo oczywiście alkoholowego nie piję, w postaci kraftowej, bo kupiłem sobie Leszka Free, tak, musiałem z Poznania, gdzie to piwo jest warzone, przejechać aż prawie na Białoruś, żeby napić się tegoż piwa. Nie ma czasu gadać, lecimy dalej. Przede mną góra Grabarka, czyli muszę pojechać aż gdzieś w okolice Siemiatycz. Drugą część trzeciego dnia spędziłem na górze Grabarka, która nazywana jest także prawosławną Jasną Górą. Miejsce to jest niezwykle magiczne, wręcz mistyczne. Obraz pewnie tego nie oddaje, ale ja miałem ciary podczas swojego spaceru. Po Grabarce wdrapywałem się jeszcze na górę zamkową w Mielniku, z której był świetny widok na Bug oddzielający w tym miejscu województwo podlaskie od województwa mazowieckiego, a po nim krótka wizyta w prywatnym kaszteliku Korona Podlasia. Siemanko, dzień czwarty. Postanowiłem pojechać do Biebrzańskiego Parku Narodowego. W sumie już w nim jesteśmy. Celem głównym jest wieś Dobosz, z której wyruszymy w 10-kilometrową w jedną stronę trasę. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Póki co będę się stołował bardzo zdrowymi batonami, które mam nadzieję, że dadzą mi siły na dzisiejszą wędrówkę. No jestem ciekaw, czy też pogoda dopisze, bo może nic totalnie z tego nie wyjdzie. Od 15 może padać, nie musi, mam nadzieję, że nie będzie aż tak źle. Także wyruszamy. No widoczki całkiem przednie. Fajnie widać te rozległe tereny. Także myślę, że to jest spoko preludium przed szwędaniem się przez pewnie najbliższe 3-5 godzin. Mam nadzieję tylko, że się gdzieś nie zaryję w tym lesie.
No i dotarliśmy na parking. Jest on całkiem spory. Tak to wygląda. Na spokojnie 20 aut myślę, żeby to wystarczyło. No ale co, nie będziemy siedzieć w samochodzie, ruszamy w traskę. Mój samochód po 2 dniach na Podlasiu. Tak, no i naszym celem są Gugny. Poprzez wieżę widokową oczywiście. No i z powrotem, czyli trochę się nachodzimy. Po drodze napotkałem taras widokowy, właśnie sobie na nim jesteśmy. No i zdałem sobie sprawę z tego, jak duży błąd popełniłem, mianowicie nie wziąłem lornetki. Jestem pewien, że... Już wam to pokazuję, że gdzieś patrząc się w tę stronę na 100% byśmy jakąś zwierzynę dostrzegli. Na dobrym szlaku jesteśmy, na dobrej drodze. Ja już buty mam całe mokre. Powiem szczerze, wczoraj one były całe ubłocone. Teraz wyglądają tak. No ale cóż, przygotowałem się jak przygotowałem. Już teraz muszę wziąć to na klatę. Coś się tam rusza. Chowa przed nami. Dobra, mamy chyba wieżę widokową. Uwaga, szerszenie, jest tu ostrzeżenie. Więc lecimy na górę i sprawdzamy, co tam z wieży widać na szybkości. Żeby faktycznie nic nas nie ugryzło. I czyżby to był koniec wędrówki? Możliwe. Zerkniemy, czy da się w ogóle w takich super butach do biegania, jakie ja mam, pójść o krok dalej. Wow, szerszeń. Chyba martwy szerszeń. Póki co oprócz komarów nic nie widzę. Ale coś czuję, że zaraz bym spierdzielał stąd szybciej niż tu wszedłem. Dobra, spróbuję dalej się przemieścić, bo coś krótka ta trasa wyszła, powiem wam. Oczywiście muszę się cofnąć do samochodu tą samą trasą. Żadna inna tam nie prowadzi, a pójście poza szlakiem, no oczywiście poza tym, że jest tutaj rzeczą bardzo haniebną, to no pewnie wprowadziło mnie w bagno, z którego bym nie wylazł. Ale Fajna, zimna woda. Dzisiaj te buty były bardziej butami do pływania niż do biegania. Standardowo są buciki do biegania i cóż, myślę, że powinny być zadowolony z takiej ewolucji. Oho, wydaje mi się, że w samą porę wracamy, bo zaczyna troszkę padać. Prawdopodobnie Tykocin będzie zwiedzany w deszczu. Naprawdę głupi ma szczęście, rozpoduje się coraz mocniej, a ja mam już jakieś, nie wiem, pół kilometra do samochodu. Także przyspieszam kroku i widzimy się w kolejnym punkcie, czyli Tykocinie. Tak jest. Renata już czeka. Wsiadamy i jedziemy. Patrzcie, jakie ugnojone. Wyjechał mieszczuch na Podlasie.
Jestem w Tykocinie. No niestety nie do końca udało się uciec przed burzą. Tutaj mamy zamek. Punkt pierwszy. Raczej nie będę go w środku zwiedzał. Oczywiście przed deszczem bardziej niż burzą, bo grzmieć póki co jeszcze nie grzmi. Na szybkości pewnie zrobię kilka fotek. No i lecimy dalej do Tykocina. Zwiedzanie miast w deszczu nie należy do rzeczy najprzyjemniejszych, no ale co zrobić? Tak się żyje w tym Tykocinie. 15 minut i wygląda to tak. Spoko rzeczy, jakieś regionalne bułki soul foodowe. Fajna sprawa, przywracanie starych jakichś przepisów, starych dań w nowoczesnej formie. No ale szczerze mówiąc nie chciało mi się na to czekać, musiałbym pewnie z pół godziny, godzinę posiedzieć w restauracji. A chciałbym lecieć, zwiedzać dalej. Mam nadzieję, że to się uda. Pewnie nie. Na miejscu w Tykocinie wcale lepiej to nie wygląda. Plus jest taki, że parkiet, który sobie stoję, jest bezpłatny. A tu chyba jest restauracja, w której się przejdę, bo w takim deszczu nie ma co zwiedzać. Nie przesadzajmy, dzisiaj już dość mokre buty mam. Cały mokry już być nie chcę. Dzielnica żydowska, brukowane uliczki, to tutejsze to jest piękna sprawa. No ale dzisiaj piękne chyba nie będą. Ech. <laughs> Jak pech to pech. Masakra. No i niestety syf pogoda, więc dzień zamienia się z dnia podróżowania w dzień gotowania, co też jest oczywiście super. Także kończę tutaj parkowanko i lecimy robić jakąś dobrą garam masalę, mam nadzieję, czy coś w tym rodzaju.
Siema. Wyjechaliśmy kawałeczek za Białystok. Idziemy na wieżę widokową na Górze Świętej Anny. Tak w ogóle to jest dzień piąty i sobie zrobiłem taki mały postój, takie małe preludium przed Puszczą Knyszyńską, która powinna być konkretem, nie da się ukryć. A co prawda Puszczę Knyszyńską poleca się, aczkolwiek no wiadomo, nie chciałem zrobić tego solo, a poleca się obczajać i zwiedzać wieczorem, czy też w nocy. Wtedy można spotkać wilki, można spotkać inną dziką zwierzynę. No natomiast no trochę bym się cykał samemu, także wybrałem jednak porę za dnia. No powiem szczerze, że myślałem, że to będzie 5-10 minutowy spacerek, a tu się idzie i idzie. Przede mną jeszcze chyba kawał trasy jest. Wow, nawet gdzieś trafiliśmy. Gdzie jest ta cała wieża widokowa, która strzelam, że będzie zwykłą taką wieżą obserwacyjną. Oho, jest i w końcu tabliczka wieża widokowa, także nikt mnie nie oszukał. Ale ten pan w krótkim czasie musiał się narobić, ale po prostu nikt tędy od tygodnia nie przechodził. Ja już ją widzę, wy jeszcze nie. I powiem wam, że robi wrażenie. Robi wrażenie, spodziewałem się czegoś totalnie innego. Zobaczymy, jakie będą widoczki z niej. To jest nasza wieża obserwacyjna, punkt widokowy. No, powiem wam, że jest mgła, więc sądzę, że za dużo widać nie będzie, ale jeśli chodzi o wysokość, no to jest całkiem konkretnie. Kurde, jest wysoko, jakby to pan Paweł powiedział. Okej, Wzgórza Świętojańskie. Wygląda to zacnie. 1,5 miliona, żeby ta wieża stanęła. I żebym ja mógł się teraz na nią wdrapać. Czy było warto? Przekonajmy się. Całkiem, powiem wam, zgrabnie to zrobili. Ale czy warte to jest 1,5 miliona złotych polskich? Ocencie sami. Widoczki wierzę, że przednie. No ale nie wiem, naprawdę nie wiem, czy to jest aż tak atrakcyjna sprawa. Dzisiejszy dzień zaczął się najlepiej jak mógł, czyli klasyczna woda w bucie. Dobra, moi drodzy, dojechałem do miejscowości Radunin. Ona już jest za mną i według niektórych źródeł nie można już dalej jechać. Jeśli chcę dojechać do Wyżar, one mnie najbardziej interesują, tam są przepiękne pomosty wśród tych bagnistych terenów. Wyżarty to w ogóle jest też akwen. No i jest to też miejsce, nieopodal którego, no niekoniecznie w dzień, ale można spotkać wiele dzikich zwierząt. A no i korzystając z wolnej chwili, zjem sobie rogala. Jeszcze ciepłego, widzicie patencik z aluminium, rogala świętomarcińskiego na Podlasiu. Tego jeszcze nigdy nie robiłem.
Jest dobrze. Mega. Moi drodzy, jestem już w Supraślu i nie mogę wciąż wyjść z wrażenia. Brak słów, brak słów, naprawdę każdy mililitr paliwa był wart pojechania tam, nawet jeśli PiS zarządzi, że paliwo będzie kosztować 100 zł za litr, to i tak tam pojadę i tak tam wrócę, bo no to było niesamowite przeżycie, po prostu. Halo, halo, dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie, z tej strony Paweł Wilczyński, browar domowy Wilczy Tabor. Dzisiaj gościmy u Damiana. Dzisiaj warzymy prawilnego Witbira, który jak wyjdzie, to trafi na konkurs. No tak serio to nie mamy aż takich ogromnych aspiracji, ale...
Nie mamy takiego parcia, ale jak wyjdzie, no to czemu by nie wysłać?
Że w 64 stopniach zaczynamy zacieranie. 30 minut, no wiadomo, no, sypiemy trochę na raty, więc ten czas gdzieś tam się rozjedzie, rozmyje, tak? I co? I za momencik wszystko będziemy wsypane, czy jeszcze 75, no i jeszcze płatków pszennych troszkę, nie? 12,5 Brixa, czyli 12 BLG bym przyjął. Czyli wydajność naprawdę git. Jest trochę mniej wydajna, ale to nie jest problem. Dobra. No tak, no. O!
Demolka.
O.
I rozlałeś.
Życie się rozlewa. No to zamykamy? No panie, tyle się rozlało, że tam. No dobra, to chyba tyle. Chciałbyś coś fajnego powiedzieć, czy nie?
Nie, to nie.
To dobra. Siemanko, vlog z Podlasia, część kolejna. Idziemy sobie z Damianem, a i tak nie widać. <laughs> Na mnie kadruje, jeszcze nie ogarnąłem, jak się korzysta z tej kamerki. No muszę się tak odwrócić, to cię będzie widać. Idziemy sobie na targowisko, na którym mamy zamiar kupić porzeczki, może też agres. To jeszcze jest, wiecie, w trakcie ugadywania ostatecznego, w każdym razie coś, co nam fajnie wyfermentuje w naszym piwku. Widzę. Tam, nie wiem, czy to będzie widać, mamy stadion Jagiellonii, Białystok. Całkiem ładnie się prezentujący, nowocześnie. W ogóle, kurczę, ten Białystok nowocześnie się prezentuje, tak jak... Nie tak jak ludzie mówili, że będzie się prezentował, zanim wyjeżdżałem, w sensie nie tak jak poznaniacy twierdzili, że będzie się prezentował. A my sobie właśnie idziemy tutaj dziarskim krokiem, bo trochę pada na targowisko. Takie klasyczne chyba targowisko, bardzo duże z tego co widziałem na mapce, to wyglądało naprawdę jakby to mogło wykarmić pół województwa i czuję, że tak też będzie.
Największy ruch i tak mieliśmy.
Zerknijmy sobie, jak to wygląda. Nie mogę przełączyć. Właśnie tak. Papieroski na start. Nie, ale tutaj widzę, chyba dużo ciuchowych będzie, nie? Ale to chyba olewamy w ogóle.
No. No wylewamy, szukamy rolnika.
O, mięso wędliny. Szukamy rolnika. A rolnik szuka żony i nie wiadomo, jak pójdzie szukać żony, kiedy my go będziemy szukać, tego nie będzie.
Mam nadzieję, że będzie.
No sorry.
Ewentualnie w niedzielę się przeniosę.
Która godzina jest? 14. Chyba już dawno powinno być otwarte. A może już nie jest? Ty, to jest martwe. Może to przenieśli gdzieś. Ty no. To wygląda, jakby tu nikogo nie było. To chyba ogólnie jest pozamykane. Ja pierdzielę, ale faila zrobiliśmy, gościu. Także owoców tutaj nie zakupimy, niestety. Tak to wygląda. No, a targowisko takie mocno relikt lat 90. Stadion Jagiellonii Białystok, proszę Państwa. Jutro meczyk, dzisiaj deszczyk. No, wygląda to ładnie, znaczy no taki beton arena, ale no wygląda nowocześnie mimo wszystko.
No to przynajmniej tak.
Ej, to targowisko było do 13 otwarte, gościu.
O!
No, to ja na tle stadionu Jagiellonii pozdrawiam. Dobra, wyłączam to nagrywanie.
Wycieczka do Białegostoku.
Zaraz idziemy do rezerwatu zwierzynieckiego, a później do zoo. Pozdro. Jest klimacik, już rozumiem, czemu pan Suchodolski Wojciech tutaj bywa. Po co tutaj wpada, bo faktycznie no puszcza w lesie. Puszcza w lesie, puszcza w mieście. <laughs> Boże.
Jeszcze w lesie.
No. Ławeczki na romantyczny spacerek z dziewczyną można się wybrać. Wszystko super. No i proszę Państwa, będziemy przechodzić górą nad jakże ruchliwą ulicą Zwierzyniecką.
Po dłuższej chwili marszu dotarliśmy do darmowego Zoo Akcent, które jeszcze nie wiem, czy jest sponsorowane przez pana Zenona Martyniuka, czy nie, ale było bardzo małe, przy czym bardzo zadbane. Można było w nim znaleźć wilki, puszczyki, żubry, niedźwiedzie. Myślę, że jest to ciekawe miejsce na spacer. Potem poszliśmy na miasto poprzez Planty, mijając Pałac Branickich. Następnie przyszedł czas na Stary Rynek, a blisko niego na przyjemności. Była świetna pizza w 500 stopni i niezłe piwa z browaru Stary Rynek, który myślę, że powinien być znany piwowarom domowym, bowiem warzą w nim wybitni byli, a może jeszcze obecni, piwowarzy domowi, czyli Czesław Dziełak i Dawid Bobryk. Ostatni, nie licząc wyjazdowego dzień na Podlasiu, spędziłem na szlaku tatarskim. Przede wszystkim w Kruszynianach, w których wciąż żyje niewielka mniejszość tatarska, a także w międzyczasie posłuchałem sobie troszkę hitów z białoruskich rozgłośni. Nie chcę robić zbyt długich podsumowań, bo wiem, że ten film, pomimo że jeszcze go teraz nie zmontowałem, wiem, że wyjdzie za długi. Natomiast był to na pewno jeden z najlepszych wyjazdów moich w tym roku. Przede wszystkim dlatego, że wypocząłem sobie od tego miejskiego zgiełku. Naprawdę Podlasie jest pod tym kątem świetne, na pewno lepsze, może to kontrowersyjna opinia, ale na pewno lepsze od Bieszczad, które w tej chwili są totalnie przeludnione. To bardzo dużo turystów w nich jest. Także pod kątem city breaków Podlasie na pewno super. Na koniec chciałem bardzo serdecznie podziękować tym, którzy dołożyli swoją cegiełkę do tego, żeby ten wyjazd się udał, żeby był tak dobry. Przede wszystkim Damianowi, który naprawdę luksusowo mnie ugościł. Także Justynie, która pomogła mi cholernie z wyborem wartościowych atrakcji na Podlasiu. Jak również wszystkim tym widzom, którzy wpadli na livestream, który odbył się bodaj piątego dnia wyjazdu. Było naprawdę super, fajnie się z wami gadało, fajnie się oczywiście też z Damianem warzyło. Myślę, że ten live wyszedł całkiem, całkiem fajnie. Ja wam jeszcze teraz bardzo dziękuję i wracamy oczywiście do typowo Piwnych filmów, piwowarskich właściwie, których w najbliższym czasie na pewno będzie bardzo, bardzo dużo. Dzięki wielkie za uwagę, do zobaczenia, do zobaczenia, cześć!